Hej, oto Andy, twój mały kompan do nauki programowania. Zachwyć się jego światłami i dźwiękami. Rozpocznij przygodę w świecie programowania. trzydzieści łatwych i ciekawych do zaprogramowania akcji. Zestaw zawiera planszę, robota i jego przyjaciół. Ułóż trasę, zaprogramuj jego ruchy i pomóż Andiemu odszukać jednego z dwudziestu siedmiu przyjaciół. Wybierz kafelki, ułóż je i odkryj, kim są. Spędzaj miło czas, ucząc się i bawiąc. Andy, twój pierwszy robot do nauki programowania.